To niesprawiedliwe. Nie wolno mi używać rąk.
Okay.
A ja doskonale poradzę sobie z jedną. Jeszcze się przekonamy. Widzę, że jesteście już gotowe, drogie panie. Wow, aparat fotograficzny. To dopiero nagroda. Potrzebuję go bardziej niż ktokolwiek inny. Mam przeczucie, że walka będzie zacięta.
Okay, here we go!
Dobra, zaczynam. Kate, pomóż mi, proszę.
Thank you very much.
Dzięki.
Wow!
No, wychodzi jej całkiem nieźle. A więc ja też sobie poradzę. Mój rysunek jest bezkonkurencyjny. Jest nie do odróżnienia od oryginału.
Oh my God!
Zwolnij, Kate! Miotasz błyskawicami.
What?
Poraziłaś mnie! Nie puszczę ci tego płazem. A masz za to fleszem po oczach. Nic nie widzę. A ja zaraz kichnę. Do boju! Moje konkurentki odpadły z wyścigu.
Oh.
Czas biegnie tak szybko. Właśnie dobiega końca. Przepraszam, Monika, ale nie mogę cię pochwalić. Kate, brawo! Wendy, no to najwyraźniej nie jest twoja runda. Wygrałam! Jaki piękny aparat.
Yeah!
Daj mi je.
Oh, come on!
Po co ci to zdjęcie, Monika? Oddaj je. Tak słodko na nim wyszłyśmy.
Awesome!
Okay.
Hurra, znowu mi się poszczęściło. Ja niestety nie mam tyle szczęścia. Jesteśmy gotowe.
Oh. Hey!
Na pewno. No, teraz wszystko jest tak, jak trzeba.
Oops.
A oto i wasza nagroda. Nigdy nie widziałam tyle złota. Wygląda bardzo kusząco. Szkoda, że nie mogę go wziąć.
Okay, here we go!
Za to ja zrobię to z łatwością. Najważniejsze są odpowiednie proporcje, a na moim rysunku są idealne.
To jest to. Gdybym miała tyle złota, stać by mnie było na wszystko. Monika, nie ma czasu na bujanie w obłokach, trzeba działać. Ten złoty brokat pomoże mi wyjść na prowadzenie. Ostrożnie, Wendy! Wszystko zepsułaś. A według mnie wyszło świetnie. Jestem gotów, żeby zobaczyć wasze prace. Będziesz mile zaskoczony. No i jak? Złamałyście mi serce, nie da się na to patrzeć. Stój, to złoto jest nasze! Znowu mam rysować bez użycia rąk? To jakaś kpina. Tylko ja mam farta w tym challenge'u. Ej, Wendy, oddaj moje okulary.
Are you ready?
Mam nadzieję, że nawet bez nich widzisz ten ogromny smakołyk.
Hey.
Okay, here we go.
Kate, nie musisz się tak wpatrywać, nagroda i tak będzie moja.
Yes!
Zacznę od pozbycia się konkurencji. Do farby Moniki dodam mydła. Zobaczmy, czy uda jej się namalować. Co? Co to było? Znowu te twoje głupie żarty. Nie mam na nie czasu, muszę malować. To dziwne. Dlaczego farba nie zostaje na kartce? To dopiero pech. Przestań świrować, Monika, ja tu nic nie widzę. Postaram się narysować przynajmniej kontur. Szczerze mówiąc, to wygląda bardziej jak różowy ślimak. Stop. Obawiam się, Monika, że nic ci z tego nie wyszło.
Oh.
A to jest ślimak, a nie guma do żucia. Wendy, a u ciebie wręcz przeciwnie. To wygląda tak samo jak oryginał. Dziękuję. A więc to jednak była guma. Jak mogłam nie rozpoznać? Za to teraz ją dobrze widzisz, mimo że jej nawet nie spróbujesz. Zjem to wszystko sama. Przygotujcie się, będzie eksplozja.
Ojej, Wendy, nie poznaję cię. Nie rozumiem, co w tym takiego śmiesznego. Czemu tak po prostu siedzimy? Cierpliwości, przygotowałam dla was coś ciekawego. Automat z gumami do żucia. Widzę, że wam się podoba, więc do dzieła. Hej, Suzy, spójrz, co tam jest. Mam dla ciebie małą niespodziankę. Nic nie widzę, Zak. Co się stało z moimi kredkami? Nie szkodzi, wiem, jak dodać koloru do mojego rysunku. Wow, to Skittles. Niezły pomysł. Wygląda na to, że mój plan nie wypalił. Chyba zupełnie o mnie zapomnieliście, a ja też mam w zanadrzu kilka sztuczek. Zobaczmy, co teraz zrobi Zak. Dziwne, moja kredka w ogóle nie rysuje. I ta też nie? Spróbuję pozostałych. Nie rysują. Jakby ktoś namydlił moją kartkę. Kończymy? Spójrzmy, co my tu mamy. Emma, całkiem nieźle, ale mało kolorów. Zak, nie wiem, co robiłeś przez ten cały czas. Suzy, twoja praca jest wspaniała. Gratulacje, maszyna jest twoja. Moje marzenie się spełniło, hurra! Teraz potrzebuję monety, żeby dostać gumę. Dobra, spróbuję bez niej. Ups, chyba trochę przesadziłam. To wyzwanie sprawiło, że trochę zgłodniałam. Dlatego nagrodą będzie coś bardziej sytego. Czekoladowa fontanna będzie idealna. Zgadzam się, to naprawdę super. Warto o to zawalczyć. Zacznijmy od wyeliminowania przeciwników. Gdzie się podziały moje okulary? Nie martw się, chcę je tylko troszeczkę odnowić. Trzymaj. Dzięki, Zak. Ale dlaczego ja nadal nic nie widzę? Jaki to jest kolor? Zdecydowanie nie ten, co trzeba. O nie, ja też nie mam odpowiedniej farby.
Spróbuję zmieszać kilka. Zobaczymy, co wyjdzie. Ojej, całkowita porażka. Myślę, że idzie mi dziś całkiem nieźle. Pozostaje tylko dodać trochę brązu. I wezmę go prosto z fontanny. Sprytne posunięcie Suzy. <laughs> Jestem po prostu geniuszem. Dlaczego ja na to nie wpadłem? A teraz jest już za późno. Oryginalna praca, Suzy. Zak, to chyba jakaś abstrakcja, jak zwykle. Emma, twój rysunek jest całkiem niezły. Gratuluję, to ty wygrałaś. Naprawdę? Wspaniale! Idę do ciebie, moja czekoladowa fontanno. A gdzie ona jest? O, znalazłam, nareszcie.
Oh.
Co ty robisz, Emma? Degustuję. To jest takie dobre, że nie macie pojęcia. Spójrzcie tutaj, oto najnowszy model tych ekstra tenisówek. Sama je przymierzę. Pasują idealnie. Jestem pewien, że te buty będą moje. Mam nawet szablon, żeby narysować je lepiej od dziewczyn. Wystarczy, że odrysuję swój but. Co to za smród? Nie mogę oddychać. Tylko maska przeciwgazowa mi pomoże. Od razu lepiej. Suzy ma rację, ten smród jest nie do zniesienia. Potrzebuję tlenu. To nie pomaga. Stop. Świetnie, już prawie skończyłem. Ale praca Suzy jest wyraźnie lepsza, a twoja, Zak, mnie troszeczkę rozczarowała. To dziwne, ale Emma chyba gdzieś przepadła. Dlatego, Suzy, no znowu wygrałaś. Zabieraj swoje nowe tenisówki. Dzięki. Ale wydaje mi się, że nie są do końca takie nowe. Skoro nie ma chętnych, to ja sobie je wezmę. Przed wami wspaniały dron. Ojej, marzyłam o takim od dawna.
Wow!
Właściwie to nie ty jedyna.
Nawet nie licz na to, że tym razem mnie pokonasz. Zrobię wszystko, żeby wygrać. Jak na złość nic mi nie wychodzi. Głupi rysunek. Nie szkodzi, mam pomysł. Ja też. Suzy, podaj mi pędzelek, proszę. Jest taka naiwna. Nie powinnaś mi pomagać. Proszę. Skąd tu się wziął odwrócony kubek? Zak, czy to twoja sprawka? Moja praca jest nieodwracalnie zrujnowana. Trudno, ale ja zdążyłem na czas. U mnie zostały tylko jakieś plamy. No to nie wygląda dobrze, przykro mi. Zak, ale twój rysunek wyszedł świetnie, dobra robota. Emma, a ty myślę, że patrzyłaś chyba na coś innego. Oczywiście to Zak wygrał. Jest, nareszcie! Dron leci prosto do twoich rąk. Super! Oj, dron wymknął się spod kontroli. Gdzie on leci? Wylądował na parkingu, więc jest mój. No dobra, Emma. To ty wygrywasz w takim razie. Kask ochronny jest tym, czego pragnie każdy sportowiec.
Yeah!
No co tak patrzycie? Do roboty! On jest absolutnie genialny. Muszę go wygrać. Nie martw się, Zak. Nie mam ochoty na taką nagrodę. Ale mam pewien pomysł. O, chyba dostałam wiadomość. To od Suzy. To świetny pomysł. Proponuję, abyśmy wprowadziły twój plan w życie. Kończymy. Jestem gotowy. Dziewczyny, sorry, ale wasze prace są nie na temat. Zak ma rację. Jego rysunek jest najlepszy. Pogratulujmy zwycięzcy. Bardzo się cieszymy. Tak, tak. I ja już teraz gratuluję.
Yeah! Woo! Ha ha!
Mój kask już tu jest. I nawet ma w środku niespodziankę. Muszę go przymierzyć.
Fu, co za ohyda! To surowe jajka! Myślałyśmy, że ci się spodoba. Dziewczyny na pewno docenią kolejną nagrodę. Jaka piękna sukienka! Spójrzcie tylko, jak się błyszczy. Ja na pewno jej nie potrzebuję, więc mogę się zrelaksować. Tak jest, siedź spokojnie i nie wchodź nam w drogę. Postaram się wyobrazić sobie, że ta sukienka jest już moja. Myślę, że nie musisz, bo i tak nie zdążysz jej przymierzyć. Dodam trochę brokatu. A nadmiar zdmuchnę. Jakie to piękne. Emma, przez ciebie przypadkiem narysowałem sukienkę. Ale ja nie chcę tej nagrody. Suzy, nieźle, ale nie jest idealnie. Zak, naprawdę podoba mi się twój rysunek, jest świetny. A Emma wyraźnie przegrywa. No więc sukienka wędruje do Zaka.
What? What?
Zrobiłeś to specjalnie? No, zabieraj szybko swój prezent.
Whoa!
Ale ja jej nie potrzebuję. Szkoda, bo ci pasuje. Co za wstyd. Kolejna nagroda z pewnością ucieszy każdego, ponieważ jest to zdalnie sterowany samochód. Przy okazji włożyłam do środka kilka czekoladek. Nieźle, prawda? O tak, podoba mi się. Jestem gotowy do walki. Możesz być bardziej ostrożny, Zak? Nie zrobiłem tego specjalnie. Zawsze wszystko psujesz. Będę musiała jakoś ratować mój rysunek. Myślę, że tylko pogarszasz sprawę. Samochód, od dawna o takim marzyłam.
Oh, yeah.
Ale przydałby mi się większy model. Idealny samochód i idealna ja. To byłoby takie wspaniałe. Ale to tylko marzenia.
Suzy, czas wracać na ziemię. No i proszę, wszystko przegapiłam. Przyznaję, to nie jest twoja najlepsza praca. Zak, super. Znowu mnie zachwycasz. Emma, no po raz kolejny tragedia. Znów jestem najlepszy, hurra! Możesz zabrać swój samochód. Chodź do mnie, mój piękny. Ej, a gdzie są kluczyki? Tutaj. Pa, muszę już lecieć. A dokąd ona się wybiera? W ekscytującą podróż swoim nowym samochodem. Myślę, że zasługuje na nagrodę i trochę smakołyków. Powodzenia, naiwniacy!